Cześć! siedemnastego kwietnia w zeszłym roku wrzuciłem swój pierwszy film na kanał YouTube'owy, czyli pierwsza rocznica urodziny. Co prawda pomysł, nazwa i idea powstała troszeczkę wcześniej, ale to właśnie równo rok temu zainicjowałem swoją działalność na YouTube. Jeśli chodzi o statystyki, dwieście szesnaście subskrypcji, ponad czternaście tysięcy wejść. Wiem, że nie jest to imponująca ilość i inni youtuberzy robią to w pierwszą godzinę, dwie po wstawieniu filmu. Niemniej jednak jest to dla mnie powód do radości, powód do dumy. Chcę dla Was się rozwijać, chcę dla Was nakręcać nowe filmy. A jeśli chodzi o urodziny, to oczywiście prezenty. Akurat pierwsza rocznica naszej działalności zeszła się ze świętami Wielkiej Nocy i Majki z Teamu Pleciona wprowadził zasadę prezentów od zajączka. Taki prezent otrzymałem również i ja. Kocham te wielkie pudła od Pleciony. Już Wam pokazuję, co jest w środku. Moje zdziwienie, kiedy Majki odezwał się do mnie, było tak duże, porównywalne z tym, jak cieszyła się moja córcia, kiedy przemówiła do niej w telefonie Sylwia Lipka, a w paczce oczywiście wołowinka, którą zapoczątkujemy sezon szczupakowy oraz przepiękne pudło świąteczne. Dam Wam tutaj bliżej. No nie spodziewałem się. Dziękuję serdecznie. Jestem przeszczęśliwy, a w nim wesołych świąt Bartoszu od Majkiego. Super niespodzianka, świetne wykonanie, super pomysł. Yy, trzynaście pudełeczek, które zaczniemy otwierać już od jutra, od lanego poniedziałku i skończymy pierwszego maja na łódce. Serdecznie dziękuję. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Co jest milszego od dostawania prezentów? Milsze jest oczywiście dawanie prezentów. Dlatego, Majki, w podziękowaniu za to, co dostałem od Ciebie, wysyłam Ci koszulki dla Twojej córci, Mai. Zandergang, jest pięknie, jest beautiful. A dla Ciebie oczywiście szałowe koguty. Kogut Moruś oraz Killer w kolorach naturalnych. Jeżeli podoba Wam się to, co dla Was robimy, zostawcie w komentarzach pozdrowienia z okazji pierwszej rocznicy oraz uwagi, co chcielibyście zobaczyć w nadchodzącym roku. A tymczasem spokojnych, wesołych, rodzinnych, radosnych świąt. Nie zlejcie się za mocno w poniedziałek. Do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się.